Ciemna strona miasta, nie każda brama miła. Muzyka siły daje, rodzina trzyma na duchu. Dziewczyna, która zachęca do życia. Ciemna strona miasta, nie każda brama miła. Muzyka siły daje, rodzina trzyma na duchu. Dziewczyna, która zachęca do życia. Możesz mówić o mnie, co tylko kurwa chcesz. Ja nie słucham takich petów, wiem, że każde twoje słowo nie dorównuje temu. Słucham tylko serca, które prowadzi na dobrą stronę. Dziewczyna, dzięki której w życiu nie zabłądzę. Bywało akcji parę, nie straciła szacunku do mnie. Kiedyś się odwdzięczę za te każde dobre słowo. Lecz na razie jestem młody, no i żyję hardkorowo. Popełniłem błędów wiele, jak każdy żywy człowiek. Staram się to robić rozsądnie, nie zrzucam słów na wiatr. Z gęby nie robię dupy, pamiętam o koleżkach, którzy mi pomagali. Gdy zabraknie lub nie będzie pomocą słomą obdarzę. Pomocna dłoń dla brata bliskich ta jest cenniejsza od monet. Ciemna strona miasta, nie każda brama miła. Muzyka siły daje, rodzina trzyma na duchu. Dziewczyna, która zachęca do życia, mordo, ej.